Mercosur, co to w ogóle jest? Na początku wszystko było ok. Południowa Ameryka miała swój klimat. Słońce, kawa, samba, mięso z grilla i wieczny luz. I wtedy parę krajów stwierdziło: ej, handlujmy ze sobą bez ceł. Po co się kłócić o granice, skoro można wymienić kawę na steki? Tak powstał Mercosur, taki południowoamerykański klub gospodarczy. Wchodzisz, handlujesz, nikt cię nie obciąża cłem. Brazylia, Argentyna, Paragwaj, Urugwaj. Wszyscy zadowoleni. Wenezuela też przyszła, ale zaczęła fikać politycznie, więc ją wyprosili. Bo w Mercosurze zasada jest prosta. Psujesz imprezę, wypadasz. I wszystko działało, dopóki Europa nie powiedziała: o, fajny klub macie, może byśmy zrobili wspólną umowę handlową. No i od tego momentu wszystko się zaczęło, bo jak Europa wchodzi do pokoju, to zawsze z teczką, segregatorem i hasłem: najpierw ustalmy zasady. I tak od 25 lat Unia Europejska próbuje dogadać się z Mercosurem. 25 lat. I to nie są negocjacje, to najdłuższy związek na odległość w historii. Co chwilę któraś strona mówi: ja chcę wolny handel, ja chcę, żebyś przestał wycinać lasy, a ja chcę steki, a ja chcę regulacje środowiskowe. I tak to trwa. Brazylia grilluje, Francja się obraża, Niemcy piszą raport, a Polska siedzi z boku i mówi: my w sumie też jesteśmy w tej Unii, więc chyba też się negocjujemy, nie? W skrócie, Mercosur to południowoamerykański odpowiednik Unii, tylko że z większą ilością słońca i mniejszą ilością papierologii. I było super, dopóki Europa nie wpadła z regulaminem, zakazem plastiku i pytaniem, a kto tu kontroluje emisję CO2 z grilla? Obserwuj Nonsentor.